Dwa. Ciężki przekaz, tatuaże, dragi, dziwki wam pokażę. Szanuj bliskich, a nie cash. Kumasz, szanuj bliskich, a nie cash, mordo. Właśnie lecimy do studia. Tam Lubo będzie, Słowak. Słowackie wersy polecą z polskimi i inne. To już wszystko niedługo na kanale Music Lord i M L for Life. Zapraszam do subskrybowania tych, co nie subskrybują, i do przekazywania dalej, żeby to szło w świat. <laughs> Zajebistego dnia, elo, pięć trzy zero, Primo. All I do is win, motherfuckers. M L znowu pokazuje, że się radę da. Zebrał same dobre mordy, pite boro rap. Łączy wszystko w całość, tu historię każdy własną ma. Liczy się lojalność, a nie hajs.
Prakoch Music Lord stále dookola. Ja idem si to svoje a po slovensky pekne. Iný jazyk nerobím, bo môj vlastný mi sekne. Aj keď som len emigrant,
Daj mi dwa razy to nawinę. Wykasuj całkiem to, co miałeś. Aha, właśnie tak, ciśniemy cały czas. U Michała. Polecamy.
<laughs> Zupełnie lockdownowo.
A jak?
<laughs>